Czy chrześcijanin powinien uciekać? Biblia mówi, że tylko niegodziwi uciekają. Ale chwila, czyż Jezus i Paweł nie unikali niebezpieczeństw? Niegodziwy ucieka, choć nikt go nie goni, lecz sprawiedliwy jest pewny siebie jak młody lew. Przysłów dwadzieścia osiem, jeden. Księga Przysłów sugeruje, że ucieczka to oznaka winy. Jednak Jezus strategicznie się wycofał, Ewangelia Jana dziesięć, trzydzieści dziewięć, a Paweł uciekł w koszu, Dzieje Apostolskie dziewięć, dwadzieścia pięć. Czasami mądrość polega na wiedzy, kiedy walczyć, a kiedy się wycofać. Czy zatem Przysłów się myli? A może sprawiedliwość to coś więcej niż tylko odwaga? Rozpocznij dzień z dawką boskiej ironii. Subskrybuj Święte Sprzeczności i otrzymuj inspirujące myśli w mniej niż minutę, rozjaśniając poranek szybciej niż zaparzysz kawę.